Ten problem jest naprawdę bardzo duży. Mówimy tutaj na przykład o zjawisku wykorzystywaniu dzieci przez internet, nagabywaniu, uwodzeniu, wykorzystywaniu poprzez stosowanie różnego rodzaju praktyk. Wiemy, że na przykład istnieją tak zwane podręczniki dla pedofilii, które są swoistą instrukcją, jak doprowadzić do sytuacji takiej, że będzie pedofil mógł uwieść dziecko, jak zyskać zaufanie dziecka, jak wykorzystywać ufność właśnie dzieci. Dlatego bardzo tutaj stanowczo działamy w tym kierunku, żeby wprowadzić regulacje chroniące dzieci przed wykorzystywaniem w internecie. Mówimy również o tym, że to, co jest zakazane offline, musi być zakazane online i prawodawstwo w tej kwestii powinno być, uważam, bardzo restrykcyjne. Jeśli chodzi o wykorzystywanie dzieci do praktyk pedofilskich, to niestety ten proceder w Unii Europejskiej narasta. Zauważamy również wykorzystywanie dzieci nielegalnych migrantów, które niestety trafiają bardzo często właśnie do środowisk pedofilskich. Więc uważamy, że czas zakończyć również niekontrolowaną migrację, której ofiarami są również dzieci. Nie ma bardziej podłych i nikczemnych zbrodni niż zbrodnia właśnie przeciwko niewinności dziecka. Więc dla mnie priorytetem tutaj jest kwestia ochrony dzieci. Musimy znaleźć takie regulacje, które nie będą naruszały w sposób rażący prywatności obywateli, ale będą chroniły dzieci. Pracujemy zarówno w Komisji LIBE, jak i w Komisji FEMM nad regulacjami właśnie związanymi z tą kwestią i mam nadzieję, że przynajmniej w ciągu kolejnego roku uda wypracować się takie rozwiązania, które przejdą przez Parlament Europejski, bo każde rozwiązanie musi znaleźć większość w parlamencie. I tutaj widzimy, jak te środowiska, szczególnie lewicowe i lewackie, bardzo opowiadają się po stronie ochrony prywatności obywateli, jakby nie zwracając uwagi w sposób należyty na ochronę dzieci przed wykorzystaniem i uwodzeniem w internecie.